Co to jest pojednanie? Pogodzić się z drugim człowiekiem Z kim się można pogodzić? Z przyjaciółką z, z, z Panem Bogiem Super, a czy wy potrzebujecie pojednania? Tak mm. Każdy człowiek potrzebuje w konflikcie W jakimś mhm. mm -hmm. A wy miałyście dziewczyny jakiś przykład, tak? Mhm mm Jaki? Tak. No Dwa dni temu pokłóciliśmy się, no i yy, dzisiaj mieliśmy pojednanie. To wspaniale, bardzo się cieszę. Możemy też Pana Boga prosić o to, żeby pomagał nam się jednać z innymi ludźmi. Nieskończonego majestatu. Zlikwój się nad nami. Serce Jezusa, świątynia Boga. Zlikwój się nad nami. Serce Jezusa, przybytku najwyższego. I your jak wielkiego miłosierdzia cię błogosławi Yeah. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Amen.